Od pierwszego kwietnia przemyślanie będą mogli ponownie korzystać ze sztucznego lodowiska. To nie jest żart prima aprilisowy.
To nie jest żart prima aprilisowy. Cieszymy się, że to pierwszego kwietnia, bo niektórzy pewnie będą y, zdziwieni i, i będą się czuli wpuszczeni w maliny, ale nie, to nie będą maliny, to będzie naprawdę syntetyczne lodowisko czynne y, u Państwa od pierwszego kwietnia, a generalnie pracujące każdego dnia roku, czyli tak, tak samo w trzydziestopieńciostopniowym upale na plaży, jak zimą przy minus trzydziestu pięciu w ośrodkach narciarskich. Także będzie można jeździć, na pewno.
Już od jutra przez cały miesiąc będziemy mogli testować sztuczny lód, syntetyczny lód. Jest taka możliwość. W ramach wychowania fizycznego szkoły będą miały możliwości wejścia od godziny ósmej do czternastej, natomiast każdy mieszkaniec w granicach od godziny szesnastej do dwudziestej będzie mógł pojeździć na sztucznym lodowisku. Chciałbym zauważyć, że wstęp na to lodowisko będzie bezpłatny. Można skorzystać z wypożyczalni łyżew, które mamy na miejscu, też będą bezpłatne. Zapraszamy wszystkich mieszkańców. Celem jest głównie sprawdzenie, jak jeździ się po takiej nawierzchni, ponieważ w budżecie miejskim są zabukowane pieniądze na ewentualny zakup, zakup takiego lodowiska. Chcieliśmy się na własne, na własne oczy przekonać, czy na własne nogi, bo, bo głównie nogami pracujemy na lodowisku, jak po takim lodzie jeździ się. I mam nadzieję, że na podstawie tych opinii będziemy mogli przedstawić Komisji Sportu i, i Radzie Miejskiej wnioski z tego idące, czy jest warto zakupować takie sztuczne lodowisko na stałe dla naszego miasta.